Dzień dobry Państwu, witam szanownych Państwa. Bartek z tej strony, kanał Coffee Doctor. Witam na wyczekiwanym przez Was długo filmie pod tytułem Polecajki grudzień 2025. Cześć! Słuchajcie, już nawet dzisiaj odpisywałem komuś, kiedy będą polecajki. Postarałem się to trochę usystematyzować, więc chaos, mam nadzieję, będzie mniejszy. Ale zanim zaczniemy, bo to będą trzy, właściwie cztery kategorie. Zanim zaczniemy, do dobrego ekspresu, który na pewno wybierzecie z tych polecajek za chwilę, potrzebna jest doskonała kawa, a takową widzicie tu. Składy tych kaw, jeśli chodzi o Arabica Robusta, widzicie gdzieś tutaj wyświetlone w tej chwili. Na dole widzicie maila. Wszystkie kawy są smaczne, żadna z tych kaw nie jest kwaśna. Pusty mail na ten adres mailowy kawa@coffeedoctor.pl wystarczy, żeby odpisał Wam, żebym odpisał Wam regułkę, wszystkie informacje do zamawiania. Ważne, żeby mieć pewność, taką graniczącą z pewnością, jakby pewność <laughs> graniczącą z pewnością, musicie kawy zamówić i dokonać przelewu, aby zaksięgował się u mnie, już Wam mówię, podeprę się kalendarzem. No, myślę, że tak do 10 grudnia to jest jeszcze pewne, że ja wtedy w następnym tygodniu Wam wyślę i to Wam przyjdzie przed Wigilią. Ale nie robię czegoś takiego, że gwarantuję dostawę przed Wigilią, więc po prostu zamówcie odpowiednio wcześniej. Tyle na temat kaw. Tak jak powiedziałem, mail jeszcze raz na dole. Kawy stoją za mną, od najsłabszej kofeinowo do najmocniejszej. Żadna nie jest kwaśna, wszystkie są dobre. Jesteście zadowoleni. Nie słyszę słów krytyki na temat tych kaw. Słuchajcie, przechodząc do polecajek. Podzieliłem to na trzy kategorie, czwarta będzie taka luźna. No bo jakoś musiałem to usystematyzować. Poza tym bardzo, bardzo często pytacie mnie o różne modele. Ja Wam na początek taki disclaimer powiem. Jeżeli ja mówię, że na przykład dane ekspresy DeLonghi są niezłe, to prawdopodobnie większość ekspresów DeLonghi jest niezła. Podaję przykład DeLonghi, ale to może być o wszystkim, o każdym producencie. Chodzi o to, że ja nie znam wszystkich poszczególnych modeli, a chcę Wam pokazać ekspresy, które uważam za naprawdę godne polecenia. Stąd powstały takie kategorie jak ekspresy do kaw czarnych, czyli ekspresy bez opcji w ogóle tak naprawdę mleka, ale to Wam powiem zaraz dlaczego. Druga opcja to będą ekspresy karawkowe, czyli ekspresy, których ja generalnie nie lubię, ale to jest, wiecie, na dwoje babka wróżyła, bo trzecią kategorią są ekspresy z systemami wężykowymi, czyli na przykład wkładacie sobie wężyk do kartonu, czy macie jakiś osobny pojemnik, to nie ma znaczenia. Chodzi o to, że do głowicy mlecznej wchodzi tylko wężyk. Takie trzy kategorie. Czwarta kategoria to będą ekspresy do sporadycznego picia mleka, tutaj jakiś jeden pewnie rzucę. I od razu przechodząc, ekspresy do kawy czarnej. Słuchajcie, nie warto kupować ekspresu do kawy, jeżeli pijecie tylko kawę czarną z jakimś systemem mlecznym, bo nawet ostatnio miałem taki telefon, systemy mleczne nieużywane, z nimi się coś dzieje. One po prostu nie, one muszą pracować, wiecie, to jest tak jak z samochodem, jak coś nie pracuje, no to się to zapycha, ta woda tam stoi. Te systemy mleczne są używane tylko wtedy do odkamieniania. Jeśli tym bardziej pijecie tych kaw mało, no to będzie Wam się to psuło. Zresztą generalnie, jeśli chodzi o usterki w ekspresach, najczęściej usterkami są są to usterki jakieś związane z systemami mlecznymi. No i po kolei, słuchajcie, ja się będę starał tak dwa, trzy zdania dosłownie powiedzieć o każdym z tych ekspresów, o których tutaj według mojego rankingu będę je umieszczał.
No nie będę się wdawał w szczegóły, po prostu to są moje bardzo subiektywne, słuchajcie, wybory. No i możecie się z nimi zgadzać, ja zachęcam oczywiście do dyskusji, możecie się nie zgadzać, tylko pamiętajcie, to jest mój wybór subiektywny. Nie możecie dyskutować z moim wyborem subiektywnym, wy możecie mieć inny, możemy tutaj prowadzić dyskusję w komentarzach, natomiast taki jest mój wybór. Kategoria ekspresy do kawy czarnej, tu mam trzy, słuchajcie, nie będę tutaj budował napięcia pod tytułem tram ta ta tam, tylko wymieniamy i będą się wam tu pojawiały, tu będą się wam pojawiały obrazki tych ekspresów i prawdopodobnie też będziecie widzieć symbole, jeśli są takowe. Ja na pierwszym miejscu standardowo, jeśli chodzi o ekspresy do kawy czarnej, umieszczam od zawsze, słuchajcie, bo wiecie, jaka jest moja zasada, w prostocie siła, Melitta Solo, która w tej chwili kosztuje około 1100 zł. Tu widzicie ten ekspres, to jest ekspres stricte do kawy czarnej, charakteryzuje się tym, że on jest dosyć wąski, ale dosyć długi. On bardzo często, wiem, że przez Was jest wybierany do jakichś kuchni, w których miejsce, jeśli chodzi o tył, o głębokość jest ok, natomiast jest problem z... No nie był projektowana, nie była kuchnia pod ekspres, kiedyś to nie był mebel, w tej chwili prawie każdej kuchni jest to mebel, więc jest to Melitta Solo. Jako drugi sobie tutaj wybrałem wart około 3000 ekspres Jura C3. Fajny jest ten ekspres, jest z dużym zaparzaczem, co ważne, na co zwracam Wam zawsze uwagę, że te ekspresy Jury z małym zaparzaczem to tak niekoniecznie. Oczywiście wszystkie te wybory, te słowa to jest moje zdanie, ja nie chcę mieć potem pozwów sądowych, to jest moja prywatna opinia, słuchajcie. Możecie jej posłuchać, możecie nie. Dupochron musi być, słuchajcie. Czyli solówka, druga Jura C3, bardzo zgrabny ekspres, chociaż mnie się generalnie design Jury nie podoba, ale wiecie, no to ja też sam wam to powtarzam, o gustach się nie dyskutuje. Jura C3, ekspres tylko do czarnej kawy z dużym zaparzaczem, wszystkie warunki spełnione, cena około 3000 jak za Jurę. No bez systemu mlecznego, ale rozmawiamy o ekspresach do kawy czarnej. Na trzecim miejscu umieściłem Nivonę Cube. Nivonę Cube, którą mogliście zobaczyć tutaj u mnie na kanale. Czyli ekspres taki półautomatyczny, słuchajcie. Półautomatyczny ekspres do kawy. Kolbę przekładacie, mielicie, przekładacie do zaparzania po temacie. No tutaj to nie, nic dodać, nic ująć. Działa to, robi dobrą kawę, wielu z Was chwaliło ten ekspres w filmie, pod tym pisaliście, że fajne to było polecenie. Pojawiają się tam jakieś problemy, ale też widziałem, że osoby pisały, że się zacina ta kolba. Inne osoby pisały, że jeśli się dobrze czyści tą kolbę, to się nie zacina. Wiecie, ja, pamiętajcie, nie jestem użytkownikiem tych ekspresów. Ja Wam nie mówię o walorach użytkowych, tylko mówię Wam to pod kątem takiego... No ja w tej chwili używam od 4 czy 5 miesięcy Nivonę, bo Jura mi się popsuła. I ja w tej Nivonie nie widzę problemu ze zbieraniem się dużego syfu z tyłu, tak jak wam się wielokrotnie zbiera, zresztą naprawiam i wam pokazuję, ale ja ten ekspres dbam, co tydzień wyjmuję zaparzacz, wymiatam pędzelkiem ze środka te resztki kawy, to co tam znajdę gdzieś przy drenażu też to robię, więc słuchajcie, ja mam wrażenie, że jak dbasz, tak masz jest w dużej mierze tutaj kluczem. Te trzy ekspresy to jest moja topka w tej kolejności, słuchajcie, zawsze mówię od najlepszego według mnie, czyli Solo, bo tu jest 1100 zł, to jest stosunek jakości do ceny, jeśli chodzi o ekspres do czarnej kawy, to jest kurna super. Jura C3 jako druga. Jura, porządne sprzęty do czarnej kawy z dużym zaparzaczem, do którego wchodzi z tego co pamiętam 16 gramów kawy, co naprawdę robi dobre espresso, bardzo dobre. Nivona Cube, która sami widzieliście u mnie na filmach, miałem okazję na niej trochę popracować, również robi dobre espresso.
Kategoria druga. Przechodzimy dalej, bo nie chcę, żeby ten film był długi, chcę, żebyście go obejrzeli w całości, żebyście mieli to kompaktowo, a wiecie, jaką jestem gadułą. Kategoria druga, czyli ekspresy karawkowe, ekspresy z opcją mleka karawkową. Osobiście nie jestem zwolennikiem karafek, wolę wężyki, dużo łatwiej się to czyści. Ja w swojej Nivonie w tej chwili wyciągam po prostu cały spieniacz, wrzucam to do zlewu, opłukuję, wkładam z powrotem, ale do tego dojdziemy w następnej kategorii. Kategoria ekspresy karawkowe. Tu tak naprawdę, słuchajcie, mam tylko dwa, bo też na siłę nie będę, wiecie, nie będę wam na siłę tutaj wciskał czegoś. I ja mam, słuchajcie, tak naprawdę ex aequo tutaj dwa ekspresy. DeLonghi Dynamica, tu sobie nawet zapisałem, właśnie go tu widzicie, zapisałem sobie ECAM 350 55B, to jest chyba najpopularniejszy, on kosztuje coś około 2400 zł. To są też ceny, wiecie, takie gdzieś z internetu może znajdziecie taniej, jeszcze będą pewnie promki. Najbardziej chyba popularne w tej chwili DeLonghi. Sporo ich naprawiam, takich 5-6-latków, ale to są usterki, jakieś wycieki, jakieś... No każdy z tych ekspresów, które wymieniam, ma swoje wady, ale to nie jest jakby o usterkach. Bardzo popularny ekspres, bardzo proste naprawy, bardzo szybkie naprawy, nawet tu, jak spojrzycie z zakawy, o, nawet wam mogę pokazać jednego z klientów Dynamika, no to <laughs> jest Dynamika tylko obrana ze skórki, słuchajcie, czeka, suszy się właśnie uszczelnienie odpływu, więc to bardzo popularny ekspres. I drugi to akurat, no był w tym roku konkurs, ten ekspres wygrała sympatyczna koleżanka z Bydgoszczy, pozdrawiam serdecznie, był na to konkurs DeLonghi Rivelia. Mnie ten ekspres się i podoba designersko, no ale tak jak mówię, o gustach się nie dyskutuje. I wiem od was, że jesteście zadowoleni z tego ekspresu, że parzy naprawdę mocne espresso, on potrafi naprawdę drobno w tym swoim zakresie mielić tą kawę. O usterkach nie słyszałem, chociaż już się chyba kończą gwarancje na te Rivelie, ale do mnie żadna nie trafiła. Podobnie zresztą jak nie trafiła w tym roku do mnie żadna Melitta Solo, żadna Jura C3, ani żadna Nivona Cube. Na razie te ekspresy, które wymieniłem, już poza DeLonghi Dynamiką, żaden do mnie nie trafił, ale DeLonghi Dynamiki, no to jest multum tego na rynku, słuchajcie. No oczywiście widzicie tu też Rivelia, ale Rivelia to chyba każdy z was widział, była nawet na kanale, był bardzo dokładny test na kanale, znajdźcie sobie w dziale testy, mamy porobione playlisty, przypominam. No i tu pewnie będziecie pytać, założę się, że będziecie pytać, dlaczego nie pojawił się żaden Latte Go w tych systemach karawkowych, skoro to takie świetne systemy karawkowe. Owszem, jeśli chodzi o sam system karawkowy, Latte Go ma jeden z najfajniejszych, ta wersja nowsza, nie ta pierwsza wersja, gdzie się robiły pajączki, gdzie piliście mikroplastik prawdopodobnie. Natomiast ja niestety nie polecę wam żadnego sprzętu Philipsa. Żadnego osobiście wam nie polecę. Miałem do czynienia z wieloma sprzętami Philipsa, naprawiałem od cholery za przeproszeniem tych ekspresów. Wszystkie miały te same usterki, nadal te usterki występują, nadal ich od cholery naprawiam. Mimo że te naprawy są proste, no to ja tu polecam wam użytkowo ekspresy, nie polecam je do samodzielnej nauki naprawy ekspresu. A zawsze wam jeszcze mówiłem, że jedyne co uważam, że Philips robi dobre, to szczoteczki do zębów. Przedwczoraj mi się popsuła szczoteczka do zębów równo 3 lata. No sorry. Nie znam dobrego sprzętu Philipsa, ja osobiście. Jeśli macie inne zdanie, to są Philipsy Latte Go, które mają wspaniałe systemy karawkowe, natomiast poza tym systemem karawkowym ja nic dobrego o tym ekspresie niestety nie powiem. Takie jest moje prywatne zdanie. Słuchajcie, trzecia część. Trzecia część, ekspresy Z systemami mlecznymi słomkowymi, <laughs> chciałem powiedzieć, z systemami mlecznymi wężykowymi. Tu jest odwieczna taka wojna między, znaczy może nie wojna, może przesadzam, ale jest taka odwieczna bitwa, nazwijmy to w cudzysłowie, fanów systemów wężykowych i fanów systemów dzbankowych. Systemy wężykowe to takie, o tu mam nawet wężyk od Nivony z naklejką, żebym go nie oddał klientowi, że mój. Wtykasz sobie do ekspresu tu, wkładasz do mleka, albo zalecam do osobnego pojemnika, do szklanki, bo jak wkładacie ten wężyk do mleka, to się szybciej psuje, bla bla bla, to o tym wszystkim już było. Chodzi o to, że wężyk wchodzi do głowicy ekspresu, nie ma żadnych dzbanków tutaj, głowic spieniających i tak dalej, nie ma się gdzie to mleko zbierać, bo taka jest według mnie wada tych wcześniej omawianych, słuchajcie, systemów karawkowych. Tu tak naprawdę możecie z reguły wyjąć cały spieniacz razem z tym wężykiem, po zaparzeniu wrzucić go do wody, opłukać z płynem do naczyń, opłukać dokładnie, nawet nie musicie stosować, chociaż stosujcie, nie musicie stosować tych płynów do dezynfekcji, tych płynów do czyszczenia cappuccinatorek, które kosztują od cholery, a to jest tak naprawdę według mnie troszeczkę mocniejszy płyn do naczyń z jakimś tam środkiem dezynfekującym. Naczynia też myjecie płynem do naczyń, tak? I tu mam też trzy. Oczywiście moja topka też od lat już i no, możecie się śmiać, że znowu polecam to samo, ale do dziś dnia nie wyszło nic lepszego, czyli Melitta Laetitia OT. Najprostszy, wszystko mający ekspres do kawy, który zrobi wam i kawę czarną, już w tym jest espresso, americano. Słuchajcie, americano to jest espresso z wodą, także nie dajcie się kupować temu marketingowi takiemu, że ekspres wam robi 50 kaw, co jest wliczona woda, powietrze, para, wszystkie kawy na ciepło, na zimno. To jest marketing, słuchajcie. Potrzebujecie, żeby zrobił wam espresso, podwójne espresso, fajnie, dopio, ewentualnie americano, jeżeli robi jednocześnie, tak na przykład robi Rivelia wspomniana wcześniej, no to to jest po prostu espresso, do którego on wam doleje wody i to jest prawdziwe americano. Americano to nie kawa przeparzona litr przez jedną porcję kawy. Żeby wam zrobił cappuccino i latte macchiato, ale latte macchiato prawdziwe zrobią wam tylko ekspresy, które mają zawór ceramiczny na przykład, które potrafią najpierw spienić samo mleko, potem dodać powietrza, żeby, znaczy zagrzać samo mleko, a potem jeszcze je spienić. Latte Go nie zrobi wam prawdziwego latte macchiato, chociaż to tak wygląda, słuchajcie, ale tak naprawdę czy cappuccino, czy latte macchiato smakuje tak samo, to jest kawa ze spienionym mlekiem. Więc nie dawajcie się kupić 78 napojom kawowym, bo będziecie pić 3. 3, 4 max. No i tak jak mówię, Laetitia OT, widzicie ją tu, znacie ją z moich filmów już nie raz. Widzieliście, nieraz o niej mówiłem, w każdych polecajkach chyba o niej wspominam. W tej chwili ona kosztuje około, przed chwilą patrzyłem, już słuchajcie, nie pamiętam, sprawdźmy sobie. W tej chwili ona widzę tutaj z 1660 zł, 1600 zł, nawet 2000 zł. No różne są te ceny, najtaniej widzę 1660 zł, nówka sztuka, ekspres z mlekiem, zintegrowanym właśnie na wężyku. Zintegrowane mleko, czyli chodzi o to, że nie, na przykład robicie kawę, kawa się zrobi, potem przesuwacie, przełączacie ekspres w tryb spieniania i spieniacie mleko, musicie jeździć filiżanką. Zintegrowane mleko mamy wszystko w jednej głowicy, wężyk do mleka, wciskamy cappuccino, robi się. Za 1650 zł ekspres wszystko mający, w prostocie siła, nie ma on wyświetlacza. Uważacie to za wadę, ja nie uważam tego za wadę, bo naprawdę tych wskazań w ekspresie jest tak niewiele, jest w instrukcji wszystko opisane, że Wyświetlacz jest bajerem, ale oczywiście rozumiem. Na drugim miejscu sobie umieściłem tutaj, tak naprawdę byłem, można powiedzieć, że umieściłem ex aequo w tych ekspresach wężykowych Jurę C8 i Nivonę 8101. Czym wygrywa, dlaczego miałem tutaj zgrzyt? Jura generalnie C8, fajny ekspresik z dużym zaparzaczem, marka sama w sobie. Tak jak zawsze Wam powtarzam, ja nie mam nic do Jury, uważam ją za bardzo dobre ekspresy, dopóki jest w normalnej cenie. A te modele Jura C8 naprawdę są w dobrej cenie, o ile dobrze pamiętam. Bo te ekspresy można kupić, czekajcie, C8. A dlaczego mi się wyświetliła C3? Jura C8, ja widzę tutaj za 3400 zł, jakaś pierwsza cena, jaka mi wyskoczyła. Tak jak mówię, film nie jest o cenach. Ceny to już wy będziecie wypatrywać, tym bardziej, że dopiero się zaczynają promocje. Ja wam to nagrywam w Black Friday. Tak. Za 3400 zł pewnie wy znajdziecie taniej. W ogóle zachęcam was do wrzucania tutaj, może nie linków, ale gdzie można kupić te ekspresy. Nie ma tutaj zakazu, wymieniajcie się takimi rzeczami pod takimi filmami, bo to jest dla was tak naprawdę. No, ja to wszystko, co przekazuję wam swoją wiedzę z doświadczenia, słuchajcie. Jura C8 i Nivona 8101. Przypominam, że Nivonę 8101 to żadna reklama. Mamy zaprzyjaźnionego Wojtka z Zamościa, z serwisu kawanaprawa.pl. Dzwońcie do Wojtka, ja was tam zawsze wysyłam. Nie dlatego, że mam z tego jakieś zyski, bo nie mam. Jedyne, wiecie, jakie mamy plusy od Wojtka, to że czasami nam tu wypożycza ekspresy, żebyśmy mogli sobie je obejrzeć. To już było tak chyba 2 czy 3 razy, jeszcze jeden mamy w kolejce. To jest dla mnie bardzo duży plus, bo ja nie muszę kupować tego ekspresu, potem go sprzedawać, wiecie, za mniejsze pieniądze, więc dla mnie to jest naprawdę duża wartość dodana, ale Wojtek się na tym zna, Wojtek jest autoryzowanym przedstawicielem Jury, Wojtek wam wszystko powie, a Nivona wygrywa przede wszystkim tym, że do niedawna dawała 5 lat gwarancji na te swoje modele. Tu widzicie cały czas model na przemian Jury C8 i Nivony 8101, a dodatkowo teraz słyszałem, że jest nawet 7 lat gwarancji, nie 5 na te Nivony. Słuchajcie, jeśli producent daje 7 lat gwarancji na swój sprzęt, wiadomo, tam są pewnie jakieś ograniczenia co do ilości kaw, żebyście tego nie robili w biurze, to wydaje mi się, że czuję się pewnie. Mają te ekspresy swoje bolączki, trafiają na reklamacje, z tego co ja słyszałem, z jakimiś dziwnymi dźwiękami z napędu, jest to naprawiane, nie wraca. To jest wedle mojej najlepszej wiedzy, słuchajcie. Więc jeszcze raz, Laticia OT to jest w ogóle top of the top moje, jak zawsze zresztą, tu się nic nie zmieniło. Jura C8, ex aequo z Nivoną 8101, ze zmienionym tutaj napędem przebudowanym, z innym zaparzaczem. Tu nie ma tego problemu brudzenia się kawą, który u Was występuje z tyłu. Widzieliście to wielokrotnie na filmach. Do wyboru, do koloru. Słuchajcie, wymieniłem Wam w tej chwili 10 ekspresów, bo zawsze pytaliście o kilka modeli, żebym nie podawał po jednym, więc no słucham, słucham, odpisuję Wam na komentarze, staram się. No i co? I taka kategoria bez kategorii, czyli jeśli rzeczywiście pijecie czarną kawę, ale chcecie mieć opcję kawy mlecznej, to nie idźcie w automat, bo tak jak mówiłem na początku, te systemy mleczne nieużywane się psują i tu macie takie tylko, słuchajcie, tutaj już tak naprawdę bywa różnie z dostępnością, bo był sobie taki DeLonghi Magnifica S, on się wtedy teraz chyba nazywa DeLonghi Smart.
Bo Magnifica S już jeszcze kupicie, tu widzicie Magnifica S, to były niezniszczalne ekspresy. Większość z Was, która używała tych ekspresów, wie, że to były niezniszczalne ekspresy. Oczywiście w dużym cudzysłowie, no bo każdy sprzęt się kiedyś zepsuje. Natomiast były to ekspresy, które były nie do zajechania, naprawiało się je raz na 10 lat i działały dalej, słuchajcie. W tej chwili Magnifica S już chyba tylko w jakichś outletach można kupić, z tego co widziałem. Natomiast występuje coś takiego jak Magnifica ECAM 220, 22 GB widzę. Ja, słuchajcie, ja muszę się posiłkować, bo ja nie handluję tymi ekspresami, ja nie znam tych ekspresów. Ekspres do kaw, o, tu mam takiego, słuchajcie. Magnifica Start, 1250 zł. Ekspres po prostu z dyszą. Dysza pary, którą sobie nalewacie mleka. Najlepiej jest mieć dzbanek, sorry za brudną szklankę, najlepiej jest mieć dzbanek metalowy, taki jak mają w kawiarniach, słuchajcie, spójrzcie sobie, zwróćcie sobie uwagę, bo to się dokładnie tak samo spienia. Nalewacie sobie mleka, wciskacie tam odpowiedni tryb ekspresu, żeby nagrzał się do generacji pary, wkładacie dyszę do mleka, spieniacie ręcznie to mleko i to jest najlepsze rozwiązanie, słuchajcie, jeśli sporadycznie pijecie to mleko, jeśli tylko coś do Was przyjdzie raz na 2-3 miesiące, zrobi to mleko, bo to się i łatwo czyści, ten obwód, nie ma tam się co zapychać, bo to jest tylko zawór, który jak odkręcacie, to po prostu przepuszcza tędy wodę, zamiast puszczać wodę przez kawę. Jest to proste. Natomiast wszystkie te takie skomplikowane systemy w melitach, czy w Niwonach, czy w Jurach, jeżeli nie są używane, to nie może stać w miejscu, to musi się przepłukiwać, to musi działać, wiecie, w jednych ekspresach to się częściej zaciera, jak się tego zaciera, ja to tak nazywam w cudzysłowie zaciera, jak się tego nie używa, w innych mniej. Myślę, że nie ma sensu trzymać ekspresu z kompletnym automatycznym systemem mlecznym, jeśli on będzie używany raz na 3-4 miesiące. Tyle, słuchajcie. 20 minut. Zachęcam do zadawania pytań. Słuchajcie, pod tym filmem będę się starał wypowiadać na temat innych ekspresów. Widzieliście ostatnio na filmie, jeśli nie widzieliście, zachęcam. Melitę Baristę. Bardzo fajny ekspres, ale niestety nie zalicza się do moich polecajek, chociaż na grupie na Facebooku, do której Was zachęcam do dołączenia. Ja zrobię wkrótce takiego shorta, bo słuchajcie, na 100 osób dołączających do grupy, przez to, że nie czytacie, jakie tam należy udzielić odpowiedzi, na jakie pytania, na 100 osób, myślę 70, może 60 to odpada z powodu złych odpowiedzi. Mamy na tej grupie 6000 osób, gdybyście wszyscy prawidłowo dołączali do tej grupy, to mielibyśmy pewnie u nas 26 tysięcy. A to jest dla Was. Ta grupa jest dla Was, ona nie jest komercyjna, tam się nie płaci za porady, tam jest tylko pilnowany porządek przeze mnie, grupę moderatorów, którym serdecznie dziękuję. I naprawdę tam sobie pomagacie sami tak naprawdę. No my się tam udzielamy, osoby, które coś tam wiedzą o tych ekspresach, ale to głównie wy sobie sami pomagacie i to działa. I na tej grupie właśnie ostatnio, bo zacząłem i rozwijam jak zwykle temat, padło to tomato od jednego z użytkowników, który jest od samego początku, że jakaś jest super promocja na przykład na tą Melitę Baristę. To też są dobre ekspresy. Skoro ja mówię, że Melita jest dobra, Letitia OT, to Melita Barista też jest dobra. Natomiast ma ekran dotykowy, ma młynek z mechanizmem z dwóch przegródek pobierania ziaren kawy. Zasada standardowa, którą ja wyznaję i którą ja widzę, że działa, jest taka, że im mniej mechanizmów, im mniej elektroniki, tym mniej jakby rzeczy, które mogą się popsuć. No to jest oczywiste, im mniej jest rzeczy, tym mniej się może popsuć. No naturalny rachunek prawdopodobieństwa. Dobra, słuchajcie, nie przedłużam. O Philipsie wyjaśniłem. O Siemensie jeszcze powiem, bo też będziecie o to pytać, uprzedzając Siemensa, też ja nie jestem w stanie osobiście polecić. To nie są bardzo złe ekspresy według mnie, ale nie są to też dobre ekspresy, mają nie wiem czemu dobrą opinię, coraz więcej ich do mnie trafia, coraz więcej słyszę od Was o problemach z elektroniką, zresztą zawsze słyszałem. Dużo z nich nie warto jest naprawiać przy usterkach. Chcecie polecajki? Ja Wam uczciwie mówię, co polecam. Ostatnio miałem jakieś zarzuty tu od jednego z Was, że ja wymyślam, że WMF to jest Krups tak naprawdę w środku, jeśli chodzi o te małe WMF-y, że to jest technologia Krupsa. Słuchajcie, nie traktujcie mnie jako osobę, która chce wam, bo ja tak czasami to odbieram. Traktujcie mnie jako osobę, która wam chce źle doradzić. Jaki ja bym miał interes doradzać wam, że Krups jest dobry czy zły, czy Siemens jest dobry czy zły, jak ja ani nie używam żadnych linków afiliacyjnych pod swoimi filmami, ani nie reklamuję żadnej z tych firm. Żadnej firmy nie reklamuję, jeśli chodzi o producenta ekspresów, choć mógłbym niektóre z czystym sumieniem reklamować, ani nie sprzedaję, słuchajcie, ekspresów, nie sprzedaję nawet części. Więc nie podchodźcie tak do mnie i na grupie też czasami podchodzicie do wszystkich, którzy próbują wam doradzić na grupie na Facebooku, że my wam próbujemy zrobić na złość, bo to jest jakieś irracjonalne, słuchajcie. Tyle disclaimera na koniec, słuchajcie. Przypominam jeszcze raz, na dole mail, kawusie, zamawiamy. No, tak jak mówiłem, zamawiajcie je gdzieś tak do, żeby mieć pewność, że dostaniecie na święta, no to zamówcie ją tak, żeby przelewy za kawę zaksięgowały się wasze do tego 9-10 grudnia, no to będzie wysyłka wtedy 15, czyli jest szansa, że przez ten tydzień przed świętami przyjdzie. Wszystkie trzy kawusie, znowu widzicie ich składy, polecam serdecznie, naprawdę ja piję tylko takie od 7 czy 8 lat i nie narzekam i tu nie będę mówił fałszywie skromnie, są po prostu świetne te kawy. Właściwie kupujecie wszystkie, więc ciężko powiedzieć, która jest bestsellerem, chyba ta pośrodku, ale wybierajcie, próbujcie. No i tyle, i tyle. I widzimy się w następnych materiałach, słuchajcie. Także jeszcze raz wam tu wyświetlam te moje zestawienia. Czyli od prawej strony ekspresy bez opcji mlecznych, ekspresy z opcją karawkową mleczną, ekspresy z opcją karawkową wężykową <laughs> i na dole dziób-dziuś z opcjonalną kawą z dyszy, spienianią manualnie, a tu na środku kiwa do was wariat, Kofik. Trzymajcie się, mówię do was Bartek, kanał Coffee Doctor. Cześć!